Burzliwy deser. Powroty bywają różne. Mogą być trudne, zwłaszcza gdy codzienność nie rozpieszcza. W domu czeka stos naczyń do umycia, nierozpakowana od tygodni walizka z poprzedniego wyjazdu, wściekły mąż lub wściekła żona, którzy mają o wszystko pretensje, niedoceniający naszej pracy szef i ten niewygodny materac, który od lat powinien być zmieniony. Powroty mogą być również miłe i upragnione, gdy tak niewiele trzeba, by w końcu je osiągnąć. W domu zamiast stosu naczyń do umycia może czekać ukochany, który naprawił zmywarkę. Wypakował walizkę, ponieważ jest pedantem i nie spocznie, póki nie zrobi tego od razu po powrocie. Zamiast wściekłości przejawia wyłącznie spokojne i kojące zachowania. Szefa nie masz, ponieważ nie masz też pracy, a materacem się nie przejmujesz, ponieważ za sprawą swojego mężczyzny tak mało śpisz, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, czy jest wygodny, czy nie. Mój powrót był zaskakujący. Olek czekał na mnie w salonie, ubrany w garnitur. Gdy tylko go zobaczyłam, spanikowałam. Byłam pewna, że zapomniałam o jakiejś ważnej uroczystości. Uspokoiłam się nieco, gdy znalazłam natychmiastowe usprawiedliwienie. Kochanie, wiem, nie jestem najlepsza w daty i przypisywanie do nich ważnych dla nas wydarzeń. Nigdy właściwie nie byłam dobra w memory, ale to wszystko przez Ewelinę, bo ona zawsze chciała grać w Chińczyka. Olek podszedł do mnie i przywitał się tak, jakby uwierzył w moje bezsensowne wyjaśnienia. Pocałował mnie w usta, mocno przytulił, po czym głaskając mnie po ramionach uśmiechnął się tak, że ugięły mi się nogi. Tęskniłem za tobą. Dlatego włożyłeś garnitur? Myślałam, że zapomniałam o jakiejś naszej miesięcznicy czy coś. Ja też nie jestem najlepszy w memory. Olek uśmiechnął się łobuzersko. Zapraszam cię na kolację. Kotku, ale ja dopiero wróciłam z długiej podróży. Padam z nóg. Zarezerwowałem stolik w La Sor. Zdębiałam, gdy usłyszałam nazwę lokalu, do którego trzeba umawiać się z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem. Zupełnie tak, jak na jakąkolwiek wizytę u specjalisty w uroczej służbie zdrowia, ale o tym już Olkowi wspominać nie musiałam. Dobrze, daj mi 20 minut, zamawiaj taksówkę! Krzyknęłam z garderoby, w której buszowałam w celu doboru odpowiedniej sukienki. Pomalowałam oko, upięłam włosy w hiszpańskiego koka, dobrałam do kreacji duże złote kolczyki i po 15 minutach siedzieliśmy już z moim doktorkiem w taksówce. Restauracja La Sor cieszyła się dużą popularnością, zwłaszcza wśród śmietanki towarzyskiej Wrocławia.
Co do towarzyskich śmietanek, miałam ich po dziurki w nosie po warszawskim wypadzie i prawdę mówiąc najlepsze, co z niego zapamiętałam, to skręt wypalony razem z Anetką, moją mamą, gdyby ktoś wciąż nie mógł w to uwierzyć. W La Sor można było spotkać bardzo wiele popularnych osób, które przyjeżdżały nawet z innych części Polski. Jedno danie kosztowało więcej niż moje leczenie ortodontyczne, ale ponoć dla tutejszej wołowiny Kobe warto było nawet wziąć chwilówkę. Szef kuchni i jednocześnie właściciel tej wyjątkowej restauracji nie był nikomu znany. Nikt nie wiedział, kim jest, jak wygląda, czy ma żonę, czy ma żonę i czy ma żonę. To czyniło go jeszcze bardziej interesującym kąskiem, podejrzewam, że bardziej niż przyrządzona przez niego wołowina. Weszliśmy z Olkiem do środka i już od progu poczułam tę szczególnie wzniosłą atmosferę. Takie miejsca mnie bardzo intrygowały, lecz jednocześnie krępowały. Te mikroskopijne dania na olbrzymich talerzach, muzyka wyciągnięta z thrillerów, kelnerzy tak przystojni, że aż nierealni i goście wyglądający jak statyści w kostiumowych filmach. Pomyślałam, że teraz ja i Olek również jesteśmy częścią tego przedstawienia, więc uśmiechnęłam się do kelnera, który zaprowadził nas do stolika i poddałam się całkowicie tej wytwornej aurze. Ale tutaj nie mogłam dobrać odpowiedniego słowa. Tak, wiem, to nie jest pełna micha. Olek oparł brodę o swoją dłoń i przyglądał się mojej minie, która wyrażała podekscytowanie, jak i udawaną obojętność. Wiedział, że starałam się dopasować do tego miejsca i sprawić wrażenie obytej w tych kręgach. Olek, ale to jest taka droga knajpa. W pełnej misce przynajmniej byśmy się najedli. Kochanie, wspomniałaś kiedyś, że zawsze marzyłaś, by tutaj przyjść. Zarezerwowałem stolik już bardzo dawno temu, dlatego nie zważałem na to, że przyjedziesz zmęczona po podróży. Obawiałem się tylko, że możesz przedłużyć swój pobyt w Warszawie, ale na szczęście wróciłaś na czas. Popatrzyłam na mojego Olka i zrobiło mi się ciepło na sercu. Nawet ja zapomniałam o tym, że zjedzenie kolacji w tym miejscu było moim marzeniem, a Olek kodował tak błahe w moim przekonaniu pragnienia, że postanowiłam w jednym momencie zważać również na jego fantazje i chęci, czego do tej pory nie robiłam zbyt dokładnie. Oluś, ale tutaj przystawki kosztują 400 złotych. Romuś, jestem lekarzem, stać mnie. Możesz zamówić wszystkie dania z karty, jeśli masz na to ochotę. Ochotę to ja miałam, ale na mojego mężczyznę i choć jestem niezależną i zupełnie niezważającą na cudze pieniądze kobietą, Olek nigdy nie był w moich oczach tak atrakcyjny, jak po wypowiedzianych przed momentem słowach. Zamówiłam więc przystawkę, zupę i danie główne, po którym oboje stwierdziliśmy, że mamy jeszcze chęć na deser. Trochę mnie to zdziwiło, ponieważ Olek nie lubił słodkości.
Zaraz, zaraz. Garnitur? Majestatyczna restauracja z muzyką na żywo? O Boże, on mi się oświadczy! Pomyślałam i w tej samej sekundzie spanikowałam. Oczywiście, że kolejnym z marzeń zaraz po zjedzeniu wołowiny Kobe, rzecz jasna, był ślub z Olkiem. Dźwigałam jednak ciężar ostatnich wydarzeń z Mikołajem, o których nie powiedziałam Olkowi. Noszony na palcu diamentowy, miałam nadzieję, pierścionek podarowany przez Olka przypominałby mi o rosnącym poczuciu winy i zatajonym przed nim napadzie na Mikołaja. Nie mogłam pozwolić, by nasz kolejny etap związku był skalany moją nielojalnością. Kelner położył na naszym stoliku dwa desery. Patrzyłam na czekoladowo-malinowe dzieło sztuki i bałam się wziąć je do buzi. Choć to tak banalne i raczej nie podejrzewałabym Olka o taką formę oświadczyn, domyśliłam się, że za chwilę poczuję na swoich zębach duży diament. Miałam nadzieję, że diament. Nie chcąc doprowadzać do niezręcznych sytuacji, obudziłam z długiej pobudki swoje sumienie, by Olek wiedział, komu nakłada diamentowy, miałam nadzieję, pierścionek na serdeczny palec. Roma, dlaczego nie jesz? Olek, muszę ci coś powiedzieć. Jeżeli ci nie smakuje, to ja zjem. Chociaż to co najmniej dziwne, ponieważ uwielbiasz czekoladowe desery. Nie chodzi o deser, zmartwiłam się. No o co w takim razie? Olek zapytał przejęty. Zrobiłam coś strasznego, czego sama nie mogę sobie wybaczyć. Nie powiedziałam ci o tym, bo bałam się, że zobaczysz we mnie potwora, kogoś, kim nie jestem. Olek milczał. Opowiedziałam mu więc wszystko, co wydarzyło się tego nieszczęsnego wieczoru, gdy zupełnie nieświadomie napadłam na Mikołaja. Leon ci pomagał, tak? On nie jest niczemu winny. Nie miał wyjścia, musiał mi pomóc. Olek zostawił na stoliku plik banknotów, odsunął krzesło i zaczął kierować się do wyjścia. Ruszyłam za nim. Udało mi się go dogonić w połowie drogi do drzwi. Złapałam za jego ramię, nie zważając na to, że stoimy na środku sali wśród wszystkich gości restauracji. Chwileczkę! Czegoś tutaj nie rozumiem. Gniewasz się na mnie, bo uratowałam ci życie? Roma, nie tutaj. Skoro odszedłeś od stolika, nie dałeś mi wyboru. Po raz kolejny mnie okłamałaś. Nie okłamałam! Nie powiedziałam ci po prostu o tym. To różnica. To żadna różnica. To zatajenie prawdy jednoznaczne z kłamstwem! Krzyknął Olek, rozglądając się jednocześnie po restauracji i uśmiechając do gapiów. Ja widzę to inaczej. Dużo spraw widzimy inaczej.
Co chcesz przez to powiedzieć? Zapytałam. Muszę pobyć sam, Roma. Myślałam, że chcesz mi się oświadczyć. Nie mogłabym przyjąć pierścionka i cieszyć się tą chwilą, jeśli dalej trzymałabym tę tajemnicę w sercu. Jak mógłbym ci się oświadczyć, skoro wciąż mam żonę? Olek wypowiedział te słowa na tyle głośno, że wydawało mi się, iż zobaczyłam tajemniczego szefa kuchni, wychylającego głowę zza filaru, by tylko móc usłyszeć ciąg dalszy naszej jatki. Rozejrzałam się wokoło i spostrzegłam, że wszyscy restauracyjni goście na nas spoglądają i przysłuchują się kłótni. A pan co tak patrzy? Nigdy nie sprzeczał się pan z własną żoną w miejscu publicznym? Niech pan lepiej spojrzy w lustro, bo makaron panu z brody zwisa. Proszę zająć się swoim rosołem, rzekłam do mężczyzny siedzącego najbliżej nas. Nieznajomy spuścił wzrok i natychmiast przystąpił do konsumpcji zgodnie z moim zaleceniem. Poczułam się nieswojo, ponieważ w końcu ktoś uległ mojej perswazji. Roma, uspokój się. Olek zacisnął zęby i zrobił się czerwony na twarzy. Większej idiotki nie mogę już siebie zrobić. Jak mogłam myśleć, że w tym czekoladowym deserze jest pierścionek zaręczynowy? Owszem, jest, ale wciąż na palcu twojej żony. Zaczęłam się emocjonować i wymachiwać rękoma. Już niedługo byłej żony. Olek uśmiechnął się, skrępowany do ludzi. Nie odwracaj kota ogonem, Roma. Cała ta sytuacja nie wynika z tego, że wciąż jestem żonaty, lecz z tego, co zrobiłaś. Ale co takiego pani zrobiła? Nagle odezwała się kobieta po 40, wyraźnie zaangażowana w nasz problem. Zrobiłam straszną rzecz, proszę pani. Parę lat temu związałam się z nieodpowiednim człowiekiem, przez którego nie mogę teraz spokojnie żyć z miłością mojego życia. Czy ten pan jest miłością pani życia? Mario, przestań się wtrącać. Nagle moją rozmówczynię pouczył jej partner. To kłótnia publiczna. Mamy prawo wiedzieć, o co wam poszło. Z drugiego końca sali krzyknął jakiś młody mężczyzna. Zupełnie ignorując pozostałych członków naszej kłótni, przybliżyłam się do Olka i kontynuowałam. Olku, musisz mnie zrozumieć. To ty chociaż raz zrozum mnie. Jak sobie teraz pomyślę, że mogło ci się coś stać, to szlag mnie trafia. Musiałam zareagować. Bałam się, że Mikołaj zrobi ci krzywdę. Broniłam cię, nie mogłam cię stracić. Był ze mną Leon, a z nim to ja sobie już porozmawiam po męsku. Proszę cię, Olek, Leona w to nie mieszaj. Wystarczy, że ja ciągle w coś go wplątuję. Leona w to nie mieszaj, synu. Nie warto tracić przyjaciela dla kobiety, powiedział mężczyzna po 50, siedzący po lewej stronie. Stefan, opanuj się! Przecież dziewczyna ewidentnie nie chciała dopuścić do jakiejś tragedii. Wszyscy się zastanawiamy, jakiej tragedii? Znowu odezwał się młody mężczyzna z drugiego końca lokalu. Olek spojrzał na mnie smutnym wzrokiem i odwrócił się, by wyjść z restauracji.
Jeśli teraz wyjdziesz, rzekłam, nie kończąc zdania. To co? Olek odwrócił głowę i wciąż patrzył na mnie rozżalony. Nie chciałam jednak powiedzieć słów, które tak bardzo by mnie zabolały. To nie będziesz miał okazji poznać mnie i mojego Andrzejka. Romo, jak ty ślicznie wyglądasz! Nagle przed moją twarzą, jak feniks z popiołu, pojawiła się pani Beatka, wstawiona i niewiarygodnie radosna. Pocałowała mnie w policzek, zupełnie tak, jakbyśmy były najlepszymi przyjaciółkami, i zaprosiła nas do swojego stolika. Nie przyjmowała odmowy. Złapała Olka pod rękę i wręcz zaciągnęła na krzesło, które znajdowało się tuż przy jej siedzeniu. Spoglądała na niego bardzo zalotnie i dosłownie go kokietowała. Ja byłam zmuszona usiąść obok pana Andrzeja. Było mi bardzo niezręcznie, ponieważ przebywając w jego towarzystwie wciąż czułam się jak odarta z godności krewetka. Pan Andrzej milczał, nie zwracając nawet uwagi, że jego kochanka jest otwarta na znajomość z moim Olkiem. Pił drinka za drinkiem i gdyby tylko mógł, przetransportowałby się na Marsa albo jeszcze dalej. Czyli jest pan chirurgiem, panie Olku? Właściwie neurochirurgiem. To taki odpowiedzialny zawód. Jest pan jak bohater. Zapewne uratował pan niejedno życie. To moja praca. Pani Beatka nagle zaczęła się śmiać i klepać Olka po przedramieniu. A, na dodatek skromny. O, podziwiam lekarzy. Beata! Andrzejku, nie przerywaj, jak rozmawiam z panem Olkiem, neurochirurgiem. A w jakim szpitalu pan pracuje? Bo ja mam taki ból o tutaj, tu, w klatce piersiowej. Na tle nerwowym mi się wydaje. Nie znalazłam jeszcze dobrego specjalisty, który zdiagnozowałby moją przypadłość. Podam pani kontakt do mojego kolegi. Świetny lekarz, kardiochirurg. Neurochirurdzy nie zajmują się takimi dolegliwościami? Pani Beatka zapytała wyraźnie zaskoczona. Beata, masz już dość. Tak, owszem, mam dość twojego niekulturalnego zachowania. Ciągle nam przeszkadzasz. Prawda, panie Olku? Kokietka księgowa pogładziła Olka po kolanie. Nie zwracałam na to uwagi, ponieważ pani Beatka nie była dla mnie żadną konkurencją. Idę do toalety, rzekł pan Andrzej. Ja również, wtrącił Olek i uciekł z sideł pani Beatki, wiedząc, do czego razem z panem Andrzejem są zdolni. Zostałam więc sama z kochanką mojego byłego szefa, która usiadła bliżej mnie, przestawiając jednocześnie swojego drinka na stoliku, tak by miała do niego łatwy dostęp. Romo, świetny jest ten Olek. Jesteś szczęściarą. Tak? Dziękuję. Uśmiechnęłam się zakłopotana, bojąc się kolejnych propozycji, które może złożyć pani Beatka.
Ja myślałam, że też jestem szczęściarą, gdy zdobyłam Andrzejka, ale teraz już nie jest tak samo jak na początku. Nie wiem, co się z nim dzieje. No zwyczajnie nie staje na wysokości zadania. Zakrztusiłam się małżą, po którą sięgnęłam z nerwów, gdy ujrzałam zmierzającą w moją stronę panią Beatkę. Nie zaprasza mnie już na służbowe, parudniowe wyjazdy, nie zasypuje prezentami, nie kupuje kwiatów. Przecież tę randkę musiałam wybłagać, a poszedł tylko dlatego, że parę miesięcy temu zarezerwował stolik. Zapewniał, że mnie kocha, że rozwiedzie się z żoną. Oni nigdy się nie rozwodzą z żonami. Zawsze będę tą drugą. Patrzyłam na księgową i nawet nie wiedziałam, co czuć. Żale pani Beatki były gorsze niż zaproponowanie trójkąta. Co ja mam teraz zrobić? Przecież jeśli od niego odejdę, stracę świetną pracę. Ale jakie to ma znaczenie, gdy seks z Andrzejkiem nie jest już tak zadowalający jak kiedyś? On już nawet nie chce, żebym go wiązała, a co najgorsze, nie chce tego robić w miejscach publicznych. Co mogłabym zrobić, by to wszystko odbudować, jakoś skleić? A może ty znasz jakiś skuteczny sposób na rozpalenie ognia? Pani Beatka patrzyła na mnie błagalnym wzrokiem, a ja znowu szukałam na stole czegoś, z czym mogłabym się utożsamić. Odnalazłam swojego sprzymierzeńca w homarze, który ze wstydu i zażenowania był tak samo czerwony i obezwładniony jak ja. A może on chce wrócić do swojej żony? Przecież nigdy od niej nie odszedł. Sprowadziłam moją rozmówczynię na ziemię i nagle odetchnęłam, gdyż przy stoliku pojawił się Olek, który złapał mnie za rękę i stanowczym ruchem wskazał, żebyśmy wyszli. Podążyłam więc za moim mężczyzną, niczym najbardziej oddana kochanka, i otarłam czoło z potu po wysłuchaniu nikczemnego monologu pani Beatki. Przed restauracją Olek zatrzymał się, spojrzał mi w oczy i rzekł. Dlaczego ja muszę aż tak bardzo cię kochać? Uśmiechnęłam się i mocno go pocałowałam, wiedząc, że prędzej czy później diament pojawi się na moim palcu.